Cześć!
Cześć! Nie trudno zgadnąć, o jakiej tematyce będzie dzisiaj filmik.
O tematyce myśliwskiej.
Myśliwskiej.
Jest to zestaw dla Mariusza, którego serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
W skład zestawu wchodzą aż 4 rzeczy. Spodnie do pasa, kurtka wiosna-jesień.
Polar i kurtka zimowa.
Jest zielono, ciepło. Najlepszym rozwiązaniem są koszulki.
Koszulki.
A gdy zrobi nam się chłodniej, takim rozwiązaniem co są? Spodnie do pasa.
Tak.
I co byś jeszcze mi do tego zestawu zaproponowała?
Polar mam dla Ciebie.
Czyli jest to tkanina membranowa, wodoodporna.
Wodoodporna, tak. Idealna na mokre i chłodniejsze dni.
O właśnie takiej,
W kolorystyce jesiennej. Mamy tutaj, tak, mamy tutaj spodnie do pasa, czyli kieszenie tutaj do ręki, kieszenie bojówkowe boczne, naszyte na płasko, zapinane na napki z jednej, z drugiej strony taka sama kieszeń.
czyli opiszemy najpierw spodnie.
Z naszyciami tutaj ze szczypkami na kolanach, lepiej nam się zgina wtedy noga w kolanie. Spodnie są gładkie do dołu, z przodu, z tyłu również na gładko wykończone. U góry mamy pasek z systemem tutaj rzepowym, który możemy sobie uregulować, dociaśnić, poluzować spodnie, przyszykować sobie do pasa. To mamy spodnie i polar.
Polar jest już na takie chłodniejsze dni, jak mówiłyśmy.
Tak?
Z naszyciami również,
Również tej tkaniny membranowej wodoodpornej, w tym kamuflażu jasnym. I z tyłu mamy piękny haft. Polar wykończony na dole jest ze stoperem, z gumką do regulacji.
czyli takie naszycia mamy już tutaj na ramionach, na rękawach, aby nam ta odzież się nie rosiła, nie moczyła.
Na ramionach, na rękawach. Tak.
A do takiego zestawu, czyli już mamy chłodniej, mokro. Co mi zaproponujesz?
To wtedy mam dla Ciebie jeszcze kurtkę wiosna-jesień.
Czyli taką kurtkę możemy sobie założyć na polar.
Na polar, tak.
Będzie cieplej, bo ta tkanina membranowa również nam utrzymuje ciepło.
Tak. Jest wodoodporną tkaniną, również utrzymuje ciepło.
Opiszemy teraz kurtkę, czyli mamy,
Kurtka jest z kieszeniami na zamki z góry, czyli kieszonki są boczne, z jednej, z drugiej strony. Dolne kieszenie są naszywane, zapinane na napy. Jedna kieszeń i druga.
W rękawach mamy wykończenie tutaj z gumką i z rzepem do regulacji. Możemy sobie dociaśnić do ręki.
Drugi rękaw tak samo mamy.
Drugi rękaw tak samo na stójce.
Z listwą tutaj zasłaniającą pod brodą, żeby nas nic nie kuło.
Zamek tak, żeby tak nie przeszkadzało z tyłu.
Pokażemy jeszcze z tyłu kurtkę.
Kurtka jest na gładko, wykończona na dole ze stoperem i z gumką do regulacji.
A gdy robi się już na dworze naprawdę zimno, czyli mamy już za mało ten polar i ta kurtka wiosna-jesień, co będzie?
To mam dla Ciebie kurtkę zimową.
Czyli zdejmujemy tą kurteczkę, żeby nam było ciepło. Zostawiamy sobie polar
Tak.
i mamy
I zakładamy kurtkę zimową.
zimowa, czyli mamy od środka pikówkę.
Tak.
W środku jest kieszonka z zamkiem. Zapinamy ten główny zamek, który jest przysłonięty listwą.
Żeby nam tutaj nic nie przewiewało, nie przemoczyło. W zamkach.
Kieszenie mamy tutaj do ręki.
Kieszenie do ręki.
Gdy siedzimy sobie, nic nam tu nie przeszkadza. Wygodnie trzymamy ręce, żeby nam było w dłonie ciepło.
Ciepło, tak.
Poniżej
Dolne kieszenie są na napy.
na napki, czyli tak jak mieliśmy w tej wiosna-jesień.
Tak, zaszyte.
Z jednej i z drugiej strony na płasko.
Tak.
I takim też mądrym, dobrym rozwiązaniem w tej kurtce na dole, żeby nam ładnie trzymał ten dół, ciepło nam było.
Tak, żeby nie podwiewało, jest ściągacz, który utrzymuje tutaj nam przy ciele kurteczkę.
I taki sam ściągacz mamy w rękawach, czyli tu w dłoniach.
Nic nam nie podwiewa, jest nam ciepło.
Jest nam ciepło. A żeby nam jeszcze było cieplej, musimy zadbać o co? O głowę.
O głowę, <laughs> czyli mamy kaptur.
Czyli ten kaptur mamy podszyty polarem. Nam jest ciepło wtedy.
Tak.
Zakładamy.
Możemy tutaj sobie go dociągnąć, bo są stopery z gumką.
Tak, dopasować.
Kaptur jest odpinany, przykryty tutaj listwą. Zamek jest schowany, ukryty. Możemy sobie go odjąć, jeżeli nie potrzebujemy. Czyli jest tutaj wszystko zamaskowane. I oczywiście mamy haft na plecach jelenia.
Jest mi już ciepło. Robi się cieplej.
Przychodzi wiosna.
Zdejmujemy tą zimę.
<laughs>
Cieszymy się cieplejszą porą roku.
Tak.
Zdejmujemy sobie kurtkę zimową, zdejmujemy sobie polar i zakładamy.
Zdejmujemy koszulki.
Nie.
Kurtkę wiosna-jesień.
Tak.
Możemy sobie założyć kurtkę wiosna-jesień. Na samą koszulkę.
Tak. I mamy taki zestaw.
Czyli mamy tak, leciutka kurteczka.
Wiosenny.
Do zestawu pięknie się komponuje, bo w tym samym kamuflażu mamy.
Tak, bo to jest w tym samym kamuflażu, spodnie.
Tak, zapinamy i mamy piękny zestaw. Leciutko. Zobaczcie, pięknie. A jak się zrobi jeszcze cieplej?
No to wtedy ściągaj tą kurtkę. <laughs> W koszulce!
I zostajemy w czym? W koszulkach! Czyli dzisiaj zaproponowaliśmy Wam takie trzy rozwiązania, trzy pory roku.
Dzisiaj się Benia naubierała.
Wiosna i zima.
Jesień.
Czyli możemy sobie dowolnie mieszać takie zestawy
Komponować.
i będzie nam wygodnie, ciepło.
Tak.
Pozdrawiamy Was serdecznie. Nasz bór!
Dasz bór!